Patrzcie, gdzie jestem. Lecimy z odcinkiem, jak zmontować i jak zapieprzać w jaskini treningowej. W sumie będzie pierwszy z dwóch, bo jeden będzie z jaskini Maćka, drugi będzie z jaskini mojej. Maciej tą jaskinię zbudował świeżo, moja już jest w zeszłym roku, ale Maćka jest zrobiona teraz, więc zaraz ją tutaj sobie ładnie zobaczycie. Byliśmy przed chwilą na biegach, a teraz coś tam, coś tam dokręca Maciej. Za mało mu.
Dobra. E, powiem, no, jak to się zaczęło od początku, bo w tamtym roku trenowałem, no i wcześniejsze lata trenowałem w mieszkaniu i jeżeli chodzi o rower, no to wiadomo, trenażer rozkładałem, włączałem Netflixa, ewentualnie tam Zwifta, chociaż już ponad rok nie korzystam ze Zwifta ani takich programów, tylko już ewentualnie serial na rozjeździe albo muzyka na, na mocniejszych jazdach. A jeżeli chodzi o bieg, no to tutaj był problem. Mocniejsze zadania ciężko zrealizować, nie wiem, w śniegu albo w jakimś błocie i, i tutaj nawet jak chciałem robić zadania, to nie wychodził z oczywistych względów, trzeba było iść na siłownię. Nawet to był dobry pomysł, aczkolwiek no, najbliższą siłownię, taką sensowniejszą, miałem dziesięć kilometrów od siebie i czasami w godzinach szczytu, jak ten bieg już wypadał, bo robiłem trening w odpowiedniej kolejności, no to zaczynały się problemy. I na ten rok postanowiłem zaadoptować e, komórkę piwnicę, którą mam, takie większe dosyć pomieszczenie, w którym tutaj jesteśmy teraz, to jest dziesięć metrów kwadratowych. Postanowiłem to zrobić tak, żeby mnie motywowało, ale jednocześnie no, odcinało od wszystkich niepotrzebnych rzeczy, tak, czyli żeby tu się znalazły takie sportowe same rzeczy, bez, bez jakichś rozpraszaczy. I zrobić to też po kosztach. Wiadomo, że to nie jest jakieś tam e, pomieszczenie w mieszkaniu, które musi tam lepiej wyglądać, bo lepiej być zagospodarowane, tylko ma być przede wszystkim praktyczne. I, i całość tutaj zrobiłem po kosztach. E, właśnie wcześniej zrobiłem taki mały research, co, co potrzebuję, co nie, ale większość już miałem w głowie i tak naprawdę już tylko wybierałem pomiędzy danymi produktami danej jakości, a, ale to, co, jak ma to wyglądać, no to już to wszystko jakby miałem poukładane w głowie. Powiem teraz po prostu, co po kolei kupowałem i co było potrzebne do zrobienia, nie?
No, no, pewnie.
I mając takie surowe pomieszczenie, piwnicę, powiem po kolei, co mi było tutaj potrzebne do zrobienia, wykończenia tego pomieszczenia i też orientacyjną cenę takich rzeczy i ile mi to wyniosło całkowicie. Więc przede wszystkim tutaj no, pomalowałem ściany na biało, żeby było jaśniej, bo wiadomo, że te komórki piwnicy są ciemne, więc to żeby było fajniej jaśniej, pomalowałem na biało, więc to taka biała farba koszt tam około pięćdziesiąt złotych, bo to była taka najzwyklejsza. Jeżeli chodzi o podłogę, to taką puzzle, które są na siłowni, to też tam kupiłem na Allegro, to mi tam wyniosło niecałe dwieście złotych i to jest super rozwiązanie, bo raz, że można chodzić tam boso, nie ciągnie tak od podłogi, e, można robić różne jeszcze ćwiczenia tam z gimnastyki siłowej, kładę się i nie ma tutaj najmniejszego problemu. Jak podchodzi jakaś tam wilgoć, to mogę sobie takiego puzla jednego zdjąć i żeby podłoga oddychała. A jeżeli coś się stanie, no to bez problemu też mogę, mogę wymienić. Na początku chciałem właśnie położyć tam linoleum, tam Lech mnie trochę nakierował na te puzzle, bo sam mówił, że u niego się sprawdzały, no i faktycznie uważam, że to jest Bardzo dobra decyzja. Takich jeszcze podstawowych rzeczy to półki. No to, to tam też sto pięćdziesiąt dwieście złotych. Poustawiałem sobie teraz puchary, bo nie wiedziałem, co z nimi robić. Całe życie zbierałem w kartonach i w końcu teraz mogłem je poustawiać, miałem swoje miejsce. Kolejna ważna rzecz to lustra i tak naprawdę to był taki jeden z moich podstawowych kryteriów, że muszą być lustra, bardzo mi one pomagają, szczególnie na przykład jak jeżdżę w pozycji czasowej, to pomagają tutaj trzymać faktycznie pozycję czasową, którą, która jest dla mnie może nie na tyle najwygodniejsza, co najskuteczniejsza i to mi bardzo pomaga. Na bieganiu tak samo widzę, czy na przykład napinam za mocno barki, czy, czy mam je odpowiednio luźno. Jeżeli jestem na zewnątrz, to tylko mam odczucia, a nie mam jakby takiego feedbacku z zewnątrz. Musi ktoś mnie nagrać, a tutaj tak naprawdę widzę cały czas na bieżąco, na bieżąco mogę korygować, więc to jest bardzo fajne rozwiązanie. Też patrzę, czy nogi pracują prawidłowo i to mi bardzo dużo daje. I tak naprawdę lustra kupiłem na dobrej promocji w Leroy, mi tam całościowo wyniosły około tam stu złotych, jakieś tam listewki, żeby je podtrzymać i, i, i tyle.
Ale już takie pęknięte było kupione?
<laughs> Nie do końca. Znaczy, przyklejałem je na drzwi, e, jednak ważyło więcej niż klej był w stanie utrzymać, walnęło i potem musiałem za drugim razem e, przywiercić wkręty i teraz się już trzyma. Do całości opcjonalnie no, dokupiłem jeszcze drzwi, bo te komórkowe to były bardzo słabe, więc drugie drzwi od wewnątrz sobie takie włożyłem całościowe, tam też koszt trzysta złotych, więc tak myślę, że to podsumowując wszystko, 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 koło tysiąca złotych idzie się spokojnie zamknąć, a to jeszcze, a jeszcze świetlówkę trzydzieści złotych, ale to są już takie drobne rzeczy, ale to wszystko, wszystko się w, w tysiącu zamknęło. No, nie licząc oczywiście trenażera i bieżni, ale to są takie koszta, które na przykład z trenażerem poniosłem wcześniej, a bieżnie, no to tak jakby jeden obóz klimatyczny i to jakby po prostu wynagradza, tak? Czyli w sensie zrobiłem sobie pomieszczenie, w którym mogę trenować cały rok w każdych warunkach przez wiele, wiele lat, no i po prostu rezygnując tam z jednego obozu, jesteśmy w stanie sobie na taką bieżnię pozwolić. No jeżeli chodzi o wybór sprzętu do jaskini, tak? To zależy, jakie kryteria potrzebujemy. W bieżni jest to łatwiej, w trenażerze może nieco ciężej, bo w zależności co nam potrzeba, tak? Często tak jak ludzie do mnie piszą, jeżeli chodzi o trenażer, może zacznijmy od trenażera, to jest, żeby chodził cicho, ale z reguły ma chodzić cicho, bo nie chcą przeszkadzać innym domownikom, bo trenażer jest w mieszkaniu, bo dziecko śpi ten. Kiedy robimy sobie takie jaskinie, w rzeczy w pomieszczeniu, w którym prawie nikt nie ma dostępu, nikt nam nie przeszkadza, jesteśmy sami, no to ta głośność nie robi nam jakiejś większej różnicy i tak naprawdę zwykły trenażer za trzysta czterysta złotych nam spokojnie wystarczy. Ja oglądam filmy, to i tak mam słuchawki, jestem odcięty, więc tego trenażera totalnie nie słyszę i, i spokojnie mógłby być głośniejszy. Wcześniej kupowałem to faktycznie, brałem kasetowy, żeby był cichszy, ale to teraz dla mnie jest bez, bez większej różnicy. Trybu R G Tak rzadko używam, znaczy powiem może co to za tryb. To jest tryb, którym sobie ustawiamy daną moc, trenażer nam ją trzyma, jeżeli chcemy na przykład kręcić wolniej, to od razu musimy jechać z większą kadencją, żeby tą daną moc wyrabiać. I to jest przydatne na jakichś długich, ciężkich zadaniach, kiedy faktycznie na tych długich, ciężkich zadaniach gdzieś tam się potrafimy zamyślić, albo jest na tyle ciężko, że zaczynamy odpuszczać, mniej kręcimy, to to nam wymusza, że trzymamy moc do samego końca i wtedy taki trening zrobimy jak należy, ale no tego rzadko używam, faktycznie tylko na takich zadaniach, więc to też nie jest tam potrzeba, żeby kupować dużo, dużo droższy trenażer, żeby miał koniecznie ten tryb, tak? Ale no jak już bierzemy jakiś smart, to, to warto, żeby to, to posiadał. Jeżeli chodzi o też maksymalną moc, którą możemy właśnie generować, to czy możemy tam tysiąc osiemset czy dwa tysiące dwieście, to dla większości aż takiego dużego znaczenia nie będzie miało, bo do tych mocy, szczególnie szczególnie się do triatlonu, tam nie będziemy aż tak podchodzili, a, a większość zadań, które będziemy realizowali, nawet jadąc na twardo, to na przykład ma ograniczenie do tysiąc osiemset watów, to myślę, że spokojnie nam to wystarczy. Więc taki trenażer możemy kupić sobie nieco niższej półki, jeżeli resztę pieniędzy na przykład przeznaczymy sobie na zrobienie jaskini, bo uważam, że to jest dużo, dużo lepsza, lepsza inwestycja i, i lepiej się w takim miejscu trenuje. Jak jesteśmy odcięci, możemy się skupić tylko na treningu. Kolejna rzecz, no to chłodzenie. Tak naprawdę mocny jeden wiatrak to jest coś niezbędnego moim zdaniem. Opcjonalnie możemy sobie tam kupić też drugi, w zależności od wymiany tutaj powietrza. U mnie tak naprawdę cyrkulacja jest zerowa, nie ma wentylacji, więc często mam wilgotność powyżej dziewięćdziesiąt procent, są bardzo ciężkie warunki. Potem oczywiście po treningu staram się je wietrzyć ten, ale to nie jest, nie jest to samo. Okien też nie mam, więc no, warunki są ekstremalne, ale się da. Nie, nie jest tak źle, jak można tak sobie wyobrazić na pierwszy rzut oka. Też przed zrobieniem tego pomieszczenia, właśnie to też jest fajna rzecz, zrobić sobie próbne jeden, dwa, trzy treningi, bo zrobimy sobie pomieszczenie, a się okaże, że nie jest zdatne do treningów, nie odnajdujemy się w nim i w ogóle nie będziemy w stanie tam trenować, więc najpierw zanim zaczniemy e, tam w ogóle cokolwiek robić, warto właśnie wybrać się z trenażerem, zrobić sobie ze dwa treningi i czy jesteśmy w stanie tam wytrzymać, czy warunki są ok. A potem właśnie zadbać o dalsze rzeczy, tak? Ja wiem, że na przykład mi jeden wentylator teraz, jeżeli chodzi o termoregulację, wystarcza. Temperatura też zimą tutaj spadnie, bo to jest jakby po, po, pod ziemię, to tam niby trzyma, ale, ale w ciągu roku są wahania w okolicach dziesięciu stopni między latem a zimą, więc jeszcze z pięć sześć stopni od chwili obecnej ta temperatura spadnie i będzie mi się jeszcze bardziej komfortowo trenowało. Jeżeli chodzi o bieżnię, to wybór zajął mi no, około dwóch trzech tygodni. Na początku nie wiedziałem, na co zwrócić jakoś uwagę. Tak naprawdę podstawowym kryterium szybko stało się, stała się moc. I, żeby, i ważne jest, żeby zwracać uwagę na moc ciągłą. Ja mam bieżnię, która ma mocy ciągłej trzy konie mechaniczne i to jest jakby wystarczające dla, na, na wszystkie tutaj typy treningów. I jeszcze może wszystkich typów nie robiłem, ale robiłem sobie testy tej bieżni, jak szybko się rozpędza, jak szybko reaguje na zmiany i, i czy się przycina, czy ten, to te trzy konie mechaniczne Przy mojej wadze sześćdziesiąt pięć kilogramów to jest w ogóle do dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę bez problemu i szybko reaguje i też nie, nie czuję, żeby się ona jakoś męczyła. Wiadomo, że im ktoś jest cięższy, to ta moc powinna być nieco większa, ale no to wiadomo, że też amatorzy, nie wiem, rzadko kiedy wchodzą na te prędkości dwadzieścia dwa kilometry na godzinę, no chyba że na jakichś tam przebieżkach. Eee, choć takie ty-
<laughs>
Choć takie treningi fajnie jest też robić na, na zewnątrz, ale jakieś długie właśnie podbiegi, kilkuminutowe, no to bardzo mało osób ma możliwość zrobienia e, takich rzeczy, więc na bieżni super, super jest coś takiego wykonywać. No i wtedy faktycznie, jeżeli ktoś ma, nie wiem, bieżnię e, o mocy półtora konia mechanicznego albo dwóch i na przykład szczytowa jest tam dwa dwa, dwa trzy, no to może nie udźwignąć takiego treningu, szczególnie przy większej masie, a taka, którą ma, no to e, spokojnie, spokojnie daje radę. Te inne bariery typu tam nie wiadomo jakie tam połączenia, nie połączenia, to w ogóle na to nie zwracałem u- uwagi. Chodziło mi właśnie przede wszystkim o bezproblemowe działanie, bezproblemową konstrukcję i też szybkiego dostępu. To, to z tych bajerów to tylko to właśnie na co jeszcze zwracałem dodatkową uwagę, tak? Czyli że na przykład robię interwał osiemnaście dwadzieścia kilometrów na godzinę i żeby jednym przyciskiem sobie ustawić tam osiem kilometrów na godzinę i mi zjechało, a nie wciskać, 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 kurczę, i tam jeszcze zamiast zająć się już odpoczynkiem, to jeszcze tutaj walczę, żeby odpowiednio ją wyhamować. To zawsze mnie denerwowało w tych, tych
A, ale różnica, przerwę Ci na chwilę, różnica jest duża między tą twoją a moją na przykład. Tak jak można to powiedzieć, nie wiem, czy już to kiedyś opowiadałem, no u mnie jak, ja nie wiem, nie pamiętam jaką mam tą szczytową moc, ale pewnie tam dwa, właśnie dwa i pół.
Znaczy, my jak sprawdzaliśmy, bo my właśnie porównywaliśmy swoje tam bieżnie, jak ja wybierałem, to mi się wydaje, że moja moc ciągła to jest u ciebie blisko mocy szczytowej, nie?
No dobra, czyli, ale to efekt jest taki, żeby wam to ładnie zobrazować, że tutaj na tej Maćka bieżni mocnej wczoraj, nie wiem, zmiana prędkości z szóstki na dziesiątkę, czy z szóstki na dwunastkę, no i zakładam, że proporcjonalnie z dziesiątki na szesnastkę zajmowało no kilka sekund, nie?
Coś takiego.
Nie wiem, pięć sześć sekund, a u mnie, żeby zmienić z ósemki czy z dziesiątki, jak robię truchcik na osiemnastkę, jak robię zadanie, no to zajmuje trzydzieści sekund. I często jak mi zadawałeś, nie wiem, trzydziestosekundówki, no to ja potrafiłem robić trzydziestosekundówkę i później dwadzieścia pięć sekund schodzić tą bieżnią prędkość niżej, no i znowu dwadzieścia pięć prędkość wyżej, no bez sensu, bo jakby niwelowało to zadanie, nie?
Mhm.
W sensie to nie do końca było to zadanie, które miałem zrobić.
Tak. No to też właśnie trening na bieżni już tak wymaga takiej wprawy, bo nawet najmocniejsza bieżnia będzie miała ten czas, czas reakcji, że od razu nie skoczycie na daną prędkość. Na przykład już zacząć się rozpędzać pięć sześć sekund, zanim e, zacznie ten.
No i ja tak robię, ale nadal u mnie ona jest na tyle wolna, że no to...
Tak. No jeszcze, jeszcze masz większą masę, nie? Jak ja na przykład zauważyłem, że u mnie jest czas na przykład reakcji tam parę sekund, to u ciebie jak jest bieżnia dużo słabsza i jeszcze więcej ważysz, to już idzie się zirytować czasem, nie?
Tak. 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 No ale to mój tip jest taki, że warto na to zwrócić uwagę, bo one cenowo nawet, to jest podobna półka cenowa, te różne moce po prostu między firmami wahają się, między markami Są różnice cen i jakbym ja teraz miał tą wiedzę, co mam w tej chwili, no to kupiłbym inną bieżnię pewnie, nie?
Hmm?
Troszkę może lepszą.
No, znaczy jestem bardzo zadowolony, też e, sporo tam czytałem jakichś rankingów, wiadomo, w Polsce w ogóle to jest jakby temat nieistniejący, e, bardzo mało tekstów, rzetelnych tekstów natknąłem się na temat bieżni, głównie tam szukałem po prostu w zagranicznych portalach, no i ta firma, którą wybrałem, Nordic Track, jest naprawdę taką cenioną i bardzo polecaną firmą. Ja sobie wybrałem model T dziesięć i jestem z niego mega, mega póki co zadowolony, tak, mam ją tydzień, ale no póki co, kurczę, nawet jest lepiej, lepiej niż myślałem, jeżeli chodzi o tutaj zmianę prędkości i takie rzeczy, no muszę się jeszcze przyzwyczaić takich do tych, tych ciężkich warunków, które panują. Mam nadzieję, że ta temperatura trochę jednak spadnie, dokupię drugi wiatrak, to już będzie w ogóle super.
To może jeszcze tak kończąc, ja wczoraj już mówiłem, że Maciej to tutaj może sobie zrobić przygotowania do Kony idealne, bo ludzie wyjeżdżają na obozy klimatyczne, czy montują sobie jaskinie jakieś takie z wysoką temperaturą i wysoką wilgotnością, no to Maciej tutaj ma na miejscu, bo wstawisz sobie, nawet nie wstawisz, pobie-, pojeździsz, pobiegasz pięć godzin, to będziesz tutaj miał z dziesięć stopni więcej niż masz teraz, wilgotność dziewięćdziesiąt osiem. I...
Tak, no czy no właśnie to jest dosyć duża wilgotność, jak jest wywietrzone powietrze super, zaczynam trening, jest siedemdziesiąt procent, a na koniec treningu zawsze mi tam pokazuje dziewięćdziesiąt dziewięć procent i to po prostu wszystko już jest tak, lustra czasami są zaparowane i tutaj <laughs> ciężko, ciężko jest, no.
No dobra, myślę, opowiadasz już czternaście minut, myślę, że te tipy są fajne, więc mie-, mamy nadzie-, miejmy nadzieję, że się tutaj Wam spodoba, e, odcinek. I co, ja trzymam kciuki za Macieja, żeby w przyszłym sezonie to jego tutaj zapieprzanie zimowe w jaskini zaprocentowało. No i co, następny wywiad po, na wiosnę albo w, albo w sezonie, jak już, jak już coś po, po pierwszym starcie, jak ci, jak ci poszło po trenowaniu w jaskini.
Po pierwszym starcie. <laughs> Dzięki, cześć.
<laughs> Hej, do zobaczenia.